W tym wideo pokażę Ci, jak podłączyć swoją subdomenę pod Getresponse, tak aby móc tworzyć strony lądowania pod swoją własną subdomeną. Zapraszam.
W tej serii wideo pokazuję, jak używać narzędzi Getresponse do budowania listy mailingowej i do automatyzowania pracy online. Lista mailingowa pomoże Ci osiągać lepsze rezultaty, lepszą sprzedaż, lepszy i wygodny zasięg, lepszą rozpoznawalność, lepszy wizerunek, zdobywać więcej zaufania Twoich odbiorców oraz pozwala automatyzować pracę online tak, aby były efekty, nawet gdy nie macie przed komputerem.
Dzisiaj dzień szósty, podłączenie subdomeny pod Getresponse. Cały kurs dostępny jest na stronie getresponse klient z internetu kropka p l w zakładce trzydzieści dni krok po kroku. Kliknij w link pod filmem. W tym wideo pokażę Ci, jak połączyć subdomenę z Getresponse, tak żeby w opcji Landing Page można było tworzyć strony, które będą się wyświetlały pod adresem subdomeny, czyli na przykład info kropka joanna sitarz kropka p l. W poprzednim wideo stworzyliśmy sobie subdomenę, tworzy się to na hostingu. Ustawiliśmy też rekord cname oraz usunęliśmy rekordy A i to było niezbędne do tego, żeby teraz właśnie móc podpiąć tą subdomenę pod Getresponse. Także jeżeli nie oglądałeś poprzedniego wideo i nie wykonałeś tego, to wróć tam, bo to trzeba najpierw wykonać i dopiero teraz będziemy podpinać tą subdomenę w Getresponse. Tutaj w Getresponse wchodzimy sobie w swoją awatar, swoje konto, zarządzaj kontem i tutaj domeny landing page. Ja widzisz, mam już trzy takie podpięte subdomeny i klikamy dodaj i tutaj piszemy tą subdomenę. Ja sobie stworzyłam taką, więc tak sobie piszę. Dodaj domenę. Jeżeli jest kółdeczka szara, informacja, że oczekuję, to znaczy, że te D N S-y, które ustawione zostały na hostingu, jeszcze nie działają. Trzeba po prostu poczekać. Do siedemdziesięciu godzin powinno to zacząć działać. Jeżeli po tym czasie dalej jest oczekuje, to znaczy, że coś było źle na hostingu zrobione i trzeba poprawić. Być może kropki nie dodałeś, nie dodałaś, albo jest jakaś literówka, jakiś błąd jest, więc wtedy możesz się kontaktować z obsługą Cyberfolks lub możesz też do mnie napisać, postaram Ci się pomóc. W tym wideo to wszystko. Zapraszam do kolejnej lekcji. Pierwsze ustawienia w Getresponse, adres e-mail, uwierzytelnienie i kilka jeszcze takich technicznych rzeczy związanych z RODO i tak dalej. Zapraszam.
Więcej leadów, więcej konwersji, więcej sprzedaży. Nazywam się Joanna Sitarz i pokazuję, jak używać Getresponse w biznesie online, aby odzyskać czas i zwiększyć efektywność oraz wygodę pracy.
It's not a game, it's a rage thing.